Hej, mam na imię Dawid, a to jest podcast Horyzonty. Jest to takie miejsce, w którym będziemy rozmawiać o tym, co to znaczy dzisiaj być chrześcijaninem i w jaki sposób wpływa to na naszą rzeczywistość. Ideą podcastu jest, żeby rozmawiać z mówcami, autorami, pastorami, liderami, którzy wywierają wpływ, a w swoim chrześcijańskim życiu są inspiracją dla wielu. Wierzę, że poprzez historię życia moich rozmówców wszyscy możemy rosnąć i być inspirowani, a nasze horyzonty znacznie się poszerzą. W dzisiejszym odcinku rozmawiam z moimi przyjaciółmi Irminą i Szymonem Wolniakami. Irmina i Szymon są pastorami kampusu Północ Kościoła Radość Życiem w Gdańsku oraz dyrektorami duszpasterstwa akademickiego Petra Polska. Cześć kochani, Irmina, Szymon. Cieszę się, że nam się udało tutaj złapać w Krotoszynie, że daliście się namówić na to, żeby w to sielskie popołudnie zaciągnąć się na poważne rozmowy ze mną. I cieszę się, że możecie ze mną rozpocząć tą przygodę, otwierając ten podcast. No właśnie, bo startuję z podcastem i tak jak wiecie, to jest pierwszy odcinek w założeniu. I kiedy myślałem sobie o tym podcaście, to od samego początku zrodziła się we mnie taka myśl. Właściwie to miałem dwie takie myśli. Niech to po pierwsze rozciąga, stąd też nazwa Horyzonty, aby poszerzała nasze horyzonty, ale też żeby to było coś, co będzie nas budowało. I wierzę, że jedno i drugie bardzo mocno jest związane ze sobą i wierzę, że forma takiej rozmowy, kiedy rozmawiamy o własnych doświadczeniach, o naszych historiach, gdzieś tym, co sami przeżywamy z Panem Bogiem, to jest właśnie sposób na budowanie i sposób na to, żeby się rozciągnąć. I chciałbym, abyśmy dzisiaj porozmawiali sobie po prostu o tym, co znaczy dla was być chrześcijaninem, co oznacza dla was bycie uczniem Jezusa i czy bycie chrześcijaninem i uczniem Jezusa to jest to samo. To jest taka, wiem, że większa myśl, do niej wrócimy za jakiś czas. Powiedzcie mi, kochani, jaka jest wasza droga z Jezusem? Jakbyście mogli tak w ten sposób, jakbyśmy mogli od tego zacząć. W jaki sposób rozpoczęliście swoją drogę z Jezusem?
To po pierwsze dziękujemy za bardzo rozbudowane pytanie. 4 chyba pytania w jednym, ale tak jeszcze zanim rozpoczniemy, to dziękujemy za zaproszenie. Jest to dla nas przywilej i dziękujemy, że nas zaprosiłeś, Dawid. To jest niezwykłe. A teraz odpowiadając na pytanie, na które chciałbyś, żebyśmy odpowiedzieli na początku. Czy chrześcijaństwo to jest naśladowanie Jezusa?
Nie, to potem.
Dobrze, <laughs> okej.
W jaki sposób rozpoczęliście swoją drogę z Jezusem? W jaki sposób spotkaliście może Jezusa osobiście?
To ja może zacznę.
Więc moi drodzy, ja wychowałem się w domu ludzi wierzących, więc gdzieś obecność Boga, chodzenie do kościoła było obecne od samego początku w moim życiu. Widziałem też, jak rodzice praktykują swoją wiarę w praktyczny sposób. I sam tak moment samego nawrócenia miałem, jak byłem bardzo mały, w wieku 11, 12 lat, dokładnie nie pamiętam. Gdzieś w drodze samochodem poczułem, rozmawiałem po prostu z rodzicami i wiedziałem, że to jest taki moment, spytałem rodziców, jak zrobić, przyjąć Jezusa do swojego serca, oni mi to wytłumaczyli i to był moment, kiedy się nawróciłem. Ale później w bardziej świadomym wieku, kiedy były może lepsze albo gorsze chwile, sam musiałem podjąć jeszcze takie decyzje, żeby chodzić z Chrystusem tak naprawdę, żeby Go naprawdę poznać, żeby Go naprawdę honorować w swoim życiu i żeby z Nim po prostu chodzić. I wydaje mi się, żebym chyba nie mógł wskazać takiego, to jest mój moment nawrócenia, tak w jednej, tak o tutaj to jest ta data, ale to jest wiele takich małych momentów, które doprowadziły mnie do takiego świadomej, naprawdę świadomej decyzji, że ja nie chcę już żyć inaczej, chcę podążać za Jezusem, chcę poznawać, jak to jest na co dzień i naprawdę. Jak to po prostu jest. Chcę widzieć tego samego Boga, o którym czytam w Biblii, w moim życiu na co dzień. Więc mam nadzieję, że odpowiedziałem na to pytanie. Tak naprawdę to już zapomniałem, o co chodziło. Więc kochanie, może ty podziel się historią, jak to u ciebie wyglądało.
Jasne, więc moja historia jest zgoła inna. Ja poznałam Jezusa jako takiego naprawdę przyjaciela i zbawiciela, kiedy miałam 12 lat. To było takie miejsce, to była chyba koniec pierwszej gimnazjum, to były wakacje i to był taki moment, kiedy ja byłam w bardzo ciężkiej sytuacji w ogóle życiowej. Ja w ogóle jestem z domu, gdzie nie było nigdy ojca, gdzie było bardzo trudno, gdzie była może pewnego rodzaju nawet przemoc psychiczna i trochę fizycznej, więc to było taki moment, kiedy ja jako dorastająca dziewczyna zadawałam sobie wiele pytań odnośnie życia, odnośnie śmierci, odnośnie wiary. I też był taki moment, kiedy w ciągu jednego półrocza tak naprawdę zmarły bardzo bliskie mi dwie osoby, ponieważ po pierwsze zmarła moja babcia, która była mi bardzo bliska, i to wywołało we mnie takie poruszenie, bunt, jakiś taki gniew na Boga, gdzie ja w jego istnienie ogólnie można by powiedzieć, że wierzyłam, ponieważ tak było przyjęte, ale nie było jakby w tym nic takiego głębszego. Natomiast potem jeszcze w krótkim odstępie czasu zmarł też synek mojej wychowawczyni, który był wtedy małym chłopcem, z którym ja się bawiłam i on odszedł dosłownie w ciągu 3 miesięcy, zabrała go białaczka. I dla mnie to po prostu było takie tąpnięcie, kiedy ja zaczęłam naprawdę sobie zadawać takie pytania. I tak się stało, że Trafiłam na obóz ekumeniczny, chrześcijański, gdzie była młodzież i z kościoła katolickiego, i z kościoła protestanckiego. I w tamtym miejscu przez dobre 10 dni, na 2 tygodnie obozu, ja byłam totalnie zablokowana. Ja nie rozumiałam, dlaczego, skoro ten świat jest taki zły, skoro ten świat zabiera mi ludzi, których ja kocham, skoro ja jestem w takim ciężkim położeniu, dlaczego ci wszyscy inni ludzie ci mówią, że ten świat jest fajny, że życie jest super, że wszystko jest okej. I jeszcze miałam większą taką niechęć, kiedy widziałam, jak oni się cieszą właśnie, kiedy się modlą, gdzie ja w swoim sercu miałam tylko myślenie typu: Ty, Boże, jesteś beznadziejny, doprowadziłeś do tego, że moja rodzina jest rozbita i tak dalej. I po 2 tygodniach pamiętam, że prawie 2 tygodniach był taki jeden moment, kiedy po prostu zaproponowano mi modlitwę o nawrócenie. Modlono się o mnie i ja po prostu w pewnym momencie poprosiłam Pana Jezusa, żeby stał się moim Panem, Zbawicielem, żeby po prostu wyrwał mnie z tej takiej ciemności, w której żyłam. I pamiętam, że zaczęłam strasznie płakać i z każdą łzą po prostu wychodziły ze mnie wszelkie lęki, wychodził ze mnie gniew i na to miejsce po prostu zaczął przychodzić spokój, pewność, pokój, miłość przede wszystkim, poczucie akceptacji. I to był taki pierwszy moment, że moje życie zaczęło się diametralnie zmieniać, moja rodzina zauważyła ogromną zmianę. Natomiast potem miałam jeszcze drugi taki moment, ponieważ wracając do miejsca, gdzie mieszkałam wtedy, gdzie się uczyłam, ponieważ mieszkałam w internacie, bo byłam daleko poza domem rodzinnym, to nie mogłam sobie znaleźć konkretnej wspólnoty, nie trafiłam do żadnego kościoła, który by mi zaoferował to, co ja przeżyłam tam, na tym obozie, tak głębokiego i niesamowitego. I tutaj się kłania temat duchowego ojcostwa. No nie trafiłam po prostu na takie osoby, które może to były epizody, ale nie było nikogo, kto by mnie poprowadził. I potem w wieku 20, już chyba 1 lat, zderzyłam się praktycznie oko w oko ze śmiercią, ponieważ dostałam bez mojej wiedzy dopalacze i wylądowałam wtedy na oddziale intensywnej terapii, gdzie mnie odtruwano, gdzie po prostu stanęłam no dosłownie oko w oko ze śmiercią, z groźbą udaru, z groźbą utraty w ogóle, no nie wiem, po prostu czy życia, czy zdrowia. I tam ja sobie przypomniałam w tamtym miejscu o tym, że przecież kiedyś, kiedyś, te 8-10 lat wcześniej, ja poznałam przecież Boga, który uzdrowił wiele rzeczy w moim życiu, uzdrowił mnie, dał mi siłę, dał mi radość, dał mi pokój. I powiedziałam wtedy, zawołałam do Boga, mówię: Boże, teraz jeszcze raz mówię do Ciebie, że chcę albo iść za Tobą na 100%, albo to inna opcja nie ma sensu. Można by powiedzieć, że wcześniej to było 50-50, 60-40, rozumiecie? Ale wtedy powiedziałam, że albo 100%, albo w ogóle. I skracając historię, po prostu znalazłam kościół też dzięki mojej przyjaciółce, która po prostu zaprowadziła mnie tam. Dostałam się do grupy, która się mną zaopiekowała, mała grupa domowa.
Zaczęłam poświęcać każdą swoją chwilę i czas na to, żeby spędzać go po pierwsze z Bogiem, a po drugie z ludźmi, którzy prowadzili mnie do tej relacji i pozwalali mi w takim bezpiecznym otoczeniu wzrastać duchowo.
Super, dzięki. Osobiste przeżycia. To jest jakby coś, co obydwoje od razu podkreśliliście i właśnie stąd to pytanie na początek, bo uważam, że to jest w ogóle fundament jakby w ogóle rozmowy o czymkolwiek innym. I takie zdanie, które ja je często używam przewrotnie, rzucając właśnie takiego haka i taką sieć, że dla mnie też chrześcijaństwo to nie jest filozofia tylko, to nie jest system, to nie jest zwięzły i jakby taki, wiecie, ułożony system filozoficzny. I chciałem, żebyśmy trochę odpakowali, że tak powiem, tą myśl razem sobie. To jeżeli to nie jest tylko filozofia, to czym jest w takim razie chrześcijaństwo?
Dobre pytanie. Tak jak zauważyłeś, jak opowiadaliśmy o tym, jak spotkaliśmy Jezusa Chrystusa, to wiązało się to z jakimiś przeżyciami, jakimś doświadczeniem. I wydaje mi się, że tutaj jest taki właśnie słowo klucz, czyli doświadczenie, doświadczenie Boga. Oczywiście osoba z zewnątrz, która obserwuje chrześcijaństwo, może powiedzieć, że ej, to jest jakaś filozofia i to tak traktując to bardzo powierzchownie, rzeczywiście możemy stwierdzić, że to jest filozofia, ale będąc już gdzieś, poznając Jezusa, czytając Słowo Boże, widzimy, że to nie jest tylko jakiś rodzaj myślenia albo jakieś tylko wartości, które wyznajemy, ale jest to dużo, dużo głębsze i szersze pojęcie. Więc nawet ja bym się nie silił na mówienie, że chrześcijaństwo to jest filozofia, tylko to jest gdzieś chodzenie z Bogiem, przeżycie Boga, przeżywanie Boga na co dzień nawet. I tak samo w kontrze do innych religii, innych światopoglądów, to co mnie ujęło i jestem <laughs> wyznawcą Jezusa Chrystusa i to co mnie ujęło, to jest to, że inne religie pokazują, ej, musisz zasłużyć sobie, musisz się starać, musisz robić to i to i może na koniec twojego życia, może ewentualnie dostaniesz się do nieba albo zasłużysz na coś,
Do jakiegoś lepszego
Tak.
a tutaj jest totalnie odwrócona sytuacja.
miejsca, tak.
Jezus Chrystus przychodzi na świat, jest na krzyżu, po 3 dniach zmartwychwstaje i dzięki Niemu mamy dostęp dzięki Jego łasce mamy dostęp do zbawienia, do nieba, do dobrych rzeczy, które On przygotował i tak możemy wystartować, przyjąć tą łaskę i później zmieniać się regularnie dzięki też Jemu, bo On jest obecny w codziennym życiu, dzięki Duchowi Świętemu.
Tak uzupełnię, że żyjemy na tym świecie nie po to, żeby zasłużyć na niebo, tylko że właśnie żyjemy na tym świecie, żeby nieść dalej przesłanie Jezusa Chrystusa, ratować innych ludzi, już z tą perspektywą, że jakby koniec jest nasz, że jest zapewniony, że mamy miejsce w niebie i nie musimy się o to martwić.
Tak, uzupełnię, kochanie.
Natomiast faktycznie, tak jak mówi Szymon, wiele innych filozofii, wiele innych religii mówi o tym właśnie, że są pewne zasady, są pewne właśnie punkty, które trzeba wypełnić, że trzeba być jakimś, żeby sobie na to zasłużyć. Tutaj odwrotna sytuacja. To Jezus Chrystus dla nas zrobił wszystko i stał się wszystkim, żebyśmy mogli Po prostu tutaj żyć w wolności.
No tak.
Tak, i to jest też ciekawa w ogóle koncepcja, że tak naprawdę przychodząc do Boga, najlepszym CV jest to, że nie jesteśmy idealni właśnie.
Tak.
Czyli pokazując, Boże, potrzebuję Twojej pomocy, to nas zmienia i wtedy dlatego chcemy żyć w moralny sposób, dlatego chcemy żyć podobając się Bogu, a nie najpierw musimy zasłużyć i wtedy Bóg na nas zwróci uwagę, tylko jest to właśnie odwrotne. I to jest niesamowita siła w tym.
Czyli, że chcemy tak żyć, a nie musimy.
Chcemy tak żyć. Dokładnie, to jest odwrócenie w ogóle światopoglądu, takie jak ludzie mają.
Światopoglądów tych zasad.
My jako ludzkość jesteśmy świetni w tym, by narzucać sobie jarzmo.
Tak.
A i właśnie
Tak. Tutaj sobie pozwolę na takie śmiałe porównanie, że wiara to właśnie jest, że robisz coś w wolności, bo chcesz, a religijność robisz coś, bo musisz to zrobić. To jest duża różnica.
Dobra.
Jest subtelna dla ludzi.
Dajcie notatki, zanotuję to.
Może to jest faktycznie, to jest bardzo subtelna różnica, ale ona jest kluczowa.
<laughs>
Tak.
Tak.
To jest kluczowa różnica.
Tak, no bo żyjemy w takiej części świata, że geograficznie my przynależymy do tak zwanego chrześcijańskiego świata. Tak więc wracając też do tej myśli, którą Szymek zauważył na początku, trochę wiadomo, że Europa przechodzi bardziej do mentalu postchrześcijańskiego niż chrześcijańskiego, że jakby ciężko powiedzieć, że to, z czym spotykamy się na co dzień, nawet w tym temacie rasizmu, który jest tak bardzo codzienny.
Mhm.
Ciężko mówić, że to jest, że tam widzimy postawy chrześcijaństwa i miłości i tak dalej, ale ja też zauważam właśnie to, że nominalne chrześcijaństwo czy jakaś tam religijność to nie jest to samo, co bycie uczniem Jezusa, czy naśladowanie uczniem Jezusa, czy naśladowanie Jezusa po prostu.
Prawda?
I mam taką myśl, teraz dosłownie mi wpadła, a propos tego też, co mówiliście, że przecież pierwsi uczniowie, mówiło się o nich, że są wyznawcami drogi.
Mhm.
Że oni są wyznawcami drogi, że my mamy niebo zapewnione, ale jest na ziemi nasza jakaś taka droga po prostu. I właśnie, czepiając się tego, waszej drogi, jakbyście mieli tak może podzielić się, jakie może punkty kulminacyjne w tej decyzji, już po tej decyzji, gdzie stwierdziliście i powiedzieliście Panu Bogu tak, jakby chcę żyć z Tobą, chcę żyć na 100%. Jak wygląda wasza droga od tamtego momentu? Byliście liderami, Szymon był liderem Petry w Gdańsku, jesteście pastorami kampusu. Jest jakiś kawałek drogi do tego. Nawet dzisiaj o tym rozmawialiśmy, tak, że nie jesteśmy doskonali. Widzimy pewne rzeczy, których nie robimy jeszcze, które chcielibyśmy robić, ale ja patrząc na wasze życie, to widzę jakby owoce waszego życia. Widzę zachętę, widzę ludzi, którzy są dookoła was, widzę pocieszenie, widzę miłość, widzę świadectwa ludzi, którzy są gdzieś w waszym otoczeniu, więc ja to powiem do was, bo tak na was patrzę, że wasza droga uczniostwa wydaje pewne owoce. Ale chciałbym usłyszeć od was, jakie wy uznajecie, czy widzicie może w swoim życiu takie małe decyzje, tak jak Szymon mówił, które gdzieś może były takimi przełomami, że was popchnęły dalej. Nie dla nas, ale właśnie dla wszystkich ludzi, którzy będą tego kiedyś słuchali i będą potrzebowali takiego, nawet jest w nas taki głód, może chcemy czegoś więcej, tak? Chcemy czegoś więcej niż tylko nominalizmu i czegoś takiego, no.
Mhm.
Myślę, że nie tyle może będą to punkty, bo to sugeruje pewną kolejność, ale myślę, że możemy mówić o różnych sezonach w życiu i etapach.
Mhm.
Na pewno pierwszą taką rzeczą, która dla mnie była przełomowa, to to, że nauczyłam się codziennie spędzać czas z Bożym Słowem, spędzać czas w Bożej obecności, chwaląc Go, bo jest zapisane, że Pan Bóg mieszka w chwale swojego ludu, więc kiedy modlimy się, kiedy chwalimy Go, kiedy dziękujemy Mu za wszystko, zmieniamy swoją postawę, perspektywę. I to jest ciekawe, bo to nie jest rzecz, którą można sobie raz wypracować i ona będzie trwała. To jest rzecz, którą po prostu każdy chrześcijanin powinien robić codziennie. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że chce, bo to jest ciekawe, że im więcej spędzamy czasu z Bogiem, tym bardziej jesteśmy Go głodni. To jest bardzo ciekawe. Zdrowe dzieci przecież mają dobry apetyt i chcą więcej jeść. Więc to jest taka pierwsza rzecz, że spędzanie czasu w tej Bożej obecności, z Bogiem, rozmowa z Nim, to kieruje nas do kolejnej rzeczy, czyli do posłuszeństwa. I to może to nie jest łatwy temat, ale tak naprawdę życie z Bogiem, kiedy im więcej podejmujemy decyzji, które Jemu się podobają, które są związane z tym, że jesteśmy posłuszni Jemu, Jego Słowu i po prostu Jemu, to się staje coraz łatwiejsze i coraz bardziej takie naturalne. I pierwsze, pamiętam, takie elementy mojej drogi, to mogę mówić o takich punktach, że to był taki, najpierw było takie zderzenie, moje ja, moja rzeczywistość, moja taka cielesność, to co ja chcę dla siebie, a to, co chce Bóg. Dla przykładu byłam w takim momencie, że kończyłam, chyba to były studia magisterskie, może to, tak, to było po prostu, tak, skończyłam magisterkę wtedy i bardzo wyraźnie poczułam, że mam zapisać się do szkoły biblijnej. I jakby wedle ciała mogłabym powiedzieć, że nie byłoby mnie na to ani stać finansowo, ani czasowo w ogóle, bo miałam przecież dyplom studia. A z drugiej strony czułam bardzo wyraźnie takie ponaglenie, taki ciepły głos Ducha Świętego, który mówi: zrób to, ja cię wyposażę, ja cię zaopatrzę. I tutaj właśnie musiałam pokazać to posłuszeństwo, bo wiedziałam, że jak tego nie zrobię, może świat się nie zawali, ale ja będę żałowała. No i okazałam to posłuszeństwo i poradziłam sobie śpiewająco, bo z Panem Bogiem nie ma rzeczy niemożliwych i to naprawdę cud za cudem, zaopatrzenie za zaopatrzeniem, wszystko było super.
A mogę wbić klina od razu, żeby też Szymka w to ciąć, bo to jest bardzo ciekawy punkt i ja to też zauważyłem, znając was właśnie bliżej.
Ciągaj.
Jesteście artystami, kończyliście szkoły artystyczne i nawet tak patrząc z boku, ja wiem, że z waszym skillem, talentem i tak dalej, gdybyście poszli powiedzmy w sztukę i nawet biznes, to bylibyście, no nie wiem, odnieślibyście na pewno jakiś sukces taki, uznanie i tak dalej, i tak dalej, a wylądowaliście w cudzysłowie w kościele. Tak? I ja wiem, że podjęliście kilka takich decyzji, że podjęliście decyzję, że wasze nawet stawki czy zarobki będą na totalnie <laughs> minimalnym poziomie, tylko po to, żeby robić rzeczy, więc chciałbym też Szymona w to wciągnąć. Jak to się stało w ogóle, bo to jest dla mnie niesamowita historia.
No to na pewno tutaj słowem klucz, który użyła Irmina, jest posłuszeństwo. I to nie od razu zaczęło się, przynajmniej u mnie nie od razu zaczęło się tak, że nagle radykalne zmiany, radykalne podejmowanie decyzji, ale to właśnie ja potrzebowałem różnych bodźców. I na pewno jeden z takich, jak jeszcze nawiązując do twojego poprzedniego pytania, jak to się wydarzyło, że jest taka droga, jakie to były te kluczowe momenty, to na pewno kluczowym momentem, tak jak Irmina powiedziała, dla niej była ta codzienność, czyli te małe kroczki tak naprawdę w codzienności. Dla mnie też jednym z dużych bodźców było przyjazd mojego przyjaciela z Danii. On przeprowadził się do Danii na okres studiów. Trafił tam do kościoła, który był bardzo charyzmatyczny, bardzo przeżywał Boga i wracał raz na jakiś czas do swojego domu, na święta i w inne okazje. I właśnie zawsze mówił, ej, musimy się modlić, Bóg działa. I przyjechał z taką świeżą pasją, z takim czymś świeżym, z czymś takim niesamowitym. I powiedzieliśmy sobie, jak ja to zobaczyłem, powiedziałem, ej, ja też tego chcę, chcę doświadczyć takiego Boga i módlmy się. To jest sposób, który znamy, zacznijmy się modlić i spotykaliśmy się w dwie osoby na początku w piwnicy u niego, w zimnej piwnicy i zaczęliśmy tak, jak umiemy się modlić.
Mhm.
Było na początku ciężko, po 5 minutach myślałem, że godzina już minęła, ale okazywało się, że tylko 5 minut, ale jakoś dzięki Bożej łasce, dzień za dniem, tydzień za tygodniem, tam zaczęły dziać się wielkie przemiany, które dopiero później zauważyliśmy, że po prostu wydarzyły się tam w tej piwnicy, coraz więcej ludzi zaczęło tam przychodzić. A więc to był dla mnie taki bodziec mocny, który taki jakby historia, taki background tylny, co się działo. I to nie było widoczne od razu, ale po prostu konsekwentnie tam zaczęliśmy się modlić i to miało przełożenie, bardzo duże przełożenie na moje codzienne życie. I oczywiście dla mnie dużymi bodźcami też było branie odpowiedzialności na siebie, czyli pastor proponował mi albo nawet nie sam pastor główny, tylko jakieś osoby dostrzegały potencjał mój, ja dostrzegałem jakąś okazję, ej, może zaangażujesz się w młodzieżówkę, może zaangażujesz się, że powiesz jakieś kazanie, może poprowadzisz coś. I ja, mimo mojej natury, która nie jest bardzo ekspresyjna, mówiłem, czuję, że to jest, że powinienem w to wchodzić. Mimo że się nie czuję na siłach, to i tak zacząłem w to wchodzić. I to były dla mnie takie impulsy, które pomagały mi też trzymać dyscyplinę i trzymać tą codzienną relację z Bogiem i w ogóle rozwijać siebie. Też mi się wydaje, że dla mnie kluczową rzeczą było świadome w ogóle podejście do życia. Czyli w jednym momencie stanąłem i pomyślałem sobie, ej, ja nie chcę żyć tak jak żyję, że mi czas przez palce przechodzi, tylko chcę świadomie żyć, chcę świadomie żyć z Bogiem, chcę, żeby to było intencjonalne wszystko, co robię. I z wieloma porażkami do dzisiaj staram się tak planować, żeby moje życie było intencjonalne. Ale teraz odpowiadając na to pytanie, które tutaj zaczepiłeś, jak to się stało, że my zrezygnowaliśmy z przysłowiowej
Przysłowiowej kariery.
Z przysłowiowej kariery, no tak.
kariery, posłuszeństwo i też poczucie powołania. Czuliśmy krok za krokiem, małymi kroczkami czuliśmy, że Bóg nas po prostu powołuje, pokazuje nam, gdzie mamy iść, w jaką stronę mamy iść i to było nieracjonalne dla wielu ludzi, czasami dla nas nie było nieracjonalne. Też były momenty, że ja w ogóle zrezygnowałem z pracy zarobkowych, żeby prowadzić służbę.
Pracy zarobkowej, tak.
Irmina, to było początek naszego małżeństwa, Irmina jakby zarabiała większość pieniędzy, ale czuliśmy, że mamy tak zrobić. Było to odważne, było to też takie bardzo
Na przekór, w kontrze do takiej kultury.
w kontrze do naszej kultury, do świata, w którym się zajmujemy.
Tak.
Było to też trudne dla nas, ale bardzo czuliśmy, że to jest po prostu Boża droga i Boży sezon.
Ale właśnie w tym wszystkim czuliśmy pokój.
Tak.
To właśnie było ciekawe, że było trudno, ale jakby małżeństwo w takiej sytuacji mogłoby się kłócić, a my w ogóle jakby, jeśli chodzi o te tematy, to był taki luz, bo po prostu każdy z nas dokładnie wiedziało, że to jest część Bożego planu.
I to jest piękne, tak, i to jest piękne, że właśnie w małżeństwie uzupełnialiśmy się, a nie tak, że ja przyszedłem, ej, wiesz co, czuję, żeby nie pracować.
<laughs>
<laughs> To by był przypał. Nie róbcie, jak słuchacie nas, to nie róbcie tak, faceci nie róbcie tak jakby co.
To by był przypał.
Ale to było, oboje to odebraliśmy, oboje jakby czuliśmy, że to jest to i oboje podjęliśmy świadomą decyzję, chociaż ja się bałem, bo nie chciałem zrzucać takiego obciążenia na moją żonę, ale po prostu to było radykalne z naszej strony, ale to też przyniosło owoce, mogliśmy się zająć służbą, widzieliśmy owoce, widzieliśmy zmiany w życiu ludzi, jak się stają naśladowcami Chrystusa, jak się nawracają, jak doznają uzdrowienia, czy to psychicznego, czy to fizycznego i to jest piękne.
Tak. I co ciekawe, ja uzupełnię, jeśli mogę.
Piękna... Tak, śmiało, bo ja tak chaotycznie trochę mówię.
No nie, wszystko jest super.
Jest dobrze.
Dziękuję. Dziękuję, kochanie.
I to jest ciekawe. I ja jeszcze zanim poznałam Szymona, bo pytałeś o naszą drogę, ale jakby to się wszystko zaczęło jeszcze jakby tutaj indywidualnie.
Tak.
Ja miałam od zawsze ogromne pragnienie, kiedy tylko właśnie było to moje takie spotkanie radykalne, na 100% powiedziałam Bogu tak, to ja zawsze chciałam coś robić właśnie dla ludzi i dla Boga. Chciałam to wszystko łączyć. I w pewnym momencie miałam takie myślenie, że mogłam po studiach jakby albo szukać pracy w korpo, albo mogłam jakby no, zająć się kościołem. Jakby dla mnie nigdy nie było półśrodków. Ja osobiście nie należę do osób, które mogą na przykład jedną nogą stać tutaj, a drugą tutaj. Ja jestem osobą, która chce się angażować 100% w jedno miejsce. Bardzo szanuję osoby jakby wielo takie torowe, które mogą na przykład część etatu tutaj, część etatu tutaj. Były takie etapy w moim życiu, ale generalnie ja oscyluję za tym, żeby po prostu iść 100% gdzieś. I ja po prostu podjęłam decyzję, że wszystkie moje siły, jakie tylko będę mogła, włożę w Kościół. Do tego stopnia, że zakładając firmę, dbając o to właśnie, żeby mieć jakieś utrzymanie, ja też chciałam pracować dla kościołów. I to było bardzo ciekawe. Miałam taki krótki epizod, może kiedyś do niego wrócimy z Szymonem. Gdzieś tam cały czas to się przewija, ale moja pierwsza firma oscylowała wokół tego, że to był wygrany konkurs na startup odnośnie właśnie designu w kościele. Jak wspierać kościoły w tym, żeby kościoły były dobre. Piękny przekaz obudowany w idealną, piękną jakość i to było ciekawe, bo właśnie ja wtedy powiedziałam, że jak już działać dla Kościoła, dla Boga, to na 100%, a potem, ponieważ nasz kościół rodzimy w Gdańsku potrzebował mnie bardziej, jeszcze bardziej na etat, no to ja już jakby totalnie popłynęłam i zostałam pracownikiem etatowym kościoła. Czy żałuję? Nie, nie żałuję absolutnie, bo co z tego, że mogłabym mieć więcej pieniędzy i mogłabym, nie wiem, kupić sobie lepsze spodnie albo, nie wiem, mieć jakieś super gadżety, skoro nie czułabym, że jestem w miejscu, w którym chciałabym być jako Boża córka i to nie byłoby miejsce mojego powołania. To jest indywidualna kwestia. Ktoś może być powołany do biznesu i ja to bardzo szanuję. Są różne etapy, może my też kiedyś będziemy bardziej w biznesie niż w kościele, ale na tamten moment słuchanie Bożego głosu, posłuszeństwo prowadziło mnie do tego, żeby zainwestować 100% mojego czasu po prostu w Kościół.
Mhm.
Mhm. No i to jest nasza osobista właśnie droga, o której mówiłem, że każdy z nas prędzej czy później dojdzie do drogowskazu posłuszeństwa, że jest pewien głos, który, jeżeli jesteśmy głodni, przychodzimy do Pana Boga i prosimy Go o to, żeby nas prowadził, to On chce nas prowadzić, tak? No, to jest modlitwa, która nigdy nie wraca pusta.
Tak, dokładnie.
Ja też tego doświadczyłem, że jeżeli mówię: Panie Boże, prowadź mnie, to zazwyczaj zaczynam czuć lekką uzdę w tym momencie i to jest już moja decyzja, co zrobię, jak zobaczę drogowskaz.
Tak, to prawda. I co ciekawe, dla każdej osoby, która może jest teraz w takim miejscu, jeśli słuchasz nas, to chciałam powiedzieć, że będą przychodziły momenty takiego zwątpienia.
Prawo, lewo.
A mogłam zrobić coś innego, mogłam przyjąć jakąś tam posadę, a nie tutaj. Naprawdę są różne sezony w życiu. Ja też nie zachęcam do lekkomyślności i po prostu do rzucania wszystkiego, żeby tylko być w kościele i poświęcać 100%, ale naprawdę słuchać Bożego głosu, mieć wokół siebie ludzi, którzy z tobą to będą przemadlać, w którą stronę masz dokładnie iść, bo niestandardowe decyzje najczęściej wymagają też tego, żeby byli wokół ciebie dobrzy doradcy. To jest bardzo, bardzo ważne. I jeśli masz dobrych doradców, Bożych doradców, to razem naprawdę możecie podjąć decyzje, które potem, owszem, będą momenty takiego, jest ciężko, jest może jakieś zwątpienie, ale będziesz przynajmniej wiedzieć, że to jest to miejsce, w którym miałeś iść i to jest twoje powołanie.